Cześć, Cwele. Kocham Kika, nie?
I fajnie się gra?
No nie wiem, dopiero zacząłem, nie? I nie pamiętam, co miałem zrobić. Miałem zarobić pieniądze, ale jak zarobić pieniądze? Nie pamiętam, co miałem zrobić, kurwa. Drzewo może porąbać? Idziemy rąbać drzewo?
Powodzenia w takim razie.
Trzymaj się, Remek.
Wyślę ci zdjęcie, co złowiłem.
Jedziesz sam?
No, ja nie mam z kim.
No przykro mi, Remek, no nie dam rady dzisiaj pojechać, nie?
To możemy się umówić na jakiś dzień, jak tak ten.
Możemy, możemy się umówić. Z chęcią pójdę na ryby generalnie, nie?
A chcemy w tym roku, w, ty, w, w tym miesiącu?
Ta, myślę, że spoko.
To nie jadę.
No to spij.
W sensie teraz nie jadę, jadę później, no.
A, <laughs> no, no dobra, dobra.
Z tobą.
Zawieź furę do mechanika, bo chłop cię zabije, ale jest niedziela. Jest niedziela, mam ją serio zawieźć do mechanika nawet jak jest niedziela? Dobra, dojedziemy. Ja pikole. Dobra, weźmiemy auto, później jedziemy po drzewo. Nie da się skręcać, jak to hamuje, nie? X D. O kurwa, o kurwa! Zabiłem, zabiłem go? Nie! Co byś doradził, jak dziewczyna mnie zostawiła dla innego, a jak ten typ ją olał znowu pisze do mnie? No to ją pierdol, kurwa. Nigdy w życiu bym, wiesz. Skoro, skoro masz mieć z tyłu głowy, że i tak jesteś tą gorszą opcją i zostałeś wybrany tylko dlatego, że wydawała się lepsza, to kurwa, człowieku, nie ma co się zastanawiać. Bo ty jesteś w tym momencie dla niej bezpieczną opcją, a nie, wiesz. No nie, no ja, ja bym do końca, no nigdy w życiu, nie? Ja rozumiem, że mogą przez siebie przemawiać duże emocje, bo pewnie wiele cię z nią łączy, bla bla bla. No ale nie, to... No spytałeś mnie o zdanie, to takie jest moje zdanie, nie? O kur... Ty żyje, ale nie wiem, ile będę musiał mu zapłacić za naprawę auta, nie? Nie. Nie. E, nie, nie, nie! Nie! Nie, kur... Błagam, wejdź, kur... Ty, zablokowałem się. Halo, halo! Jeszcze pociąg!
Zabiję go. Nie, wpierdolę się w drzewo i umrę w tym samym miejscu? Nie. Żyję, ja pierdolę. A gdzie moje auto? Jest tam. Patrzcie, stoi tam piękna. Kurwa, prawie naprawiona będzie. Teraz tylko wrócić, nie? Tylko wrócić. Wrócić i nie umrzeć. Co, idziemy rąbać drzewo? Mimo przydatne, przydatne cztery kółka, nie? O, wujek jest. Siema. Ta, widziałem roast, roast Clouta i oglądaliśmy... Kurwa, nie uwierzycie, nie? Ale przyjechał Maksiu do mnie, był Budyn i co oglądaliśmy razem, nie? Jak kurwa kumple. O, tak też się da. Czy jakbym dostał propozycję uczestniczenia w sabotażyście, czym przyjął? Zależy, kurwa, jacy gracze by tam byli, nie? Ale kurwa, czemu nie? Aczkolwiek nie sądzę, żeby... <laughs> że, żeby tam wiedzieli, kurwa, o moim istnieniu, nie? Ale... Ksaja pytali? No ta. Szkoda, że nie wziął udziału. Ale przecież kurwa jemu to by się nie chciało po prostu. Wiedzą, Kasik nie uczestniczy, ale człowieku to są największe streamerki w Polsce. Jak kurwa mieliby o nich nie wiedzieć? Ja bym chciał wziąć udział, jak owca Buka by wziął udział, ja pierdolę. <laughs> Myślisz, że nie słyszeli akcji z bicia tira? No my... Ciekawe by to było. Gościu od mieszkania miał się odzywać wczoraj. Kurwa, dzisiaj o dwudziestej pierwszej do mnie zadzwonił, nie? Słuchajcie, że gadałem z gościem od, od mieszkania, nie? I chłop mi powiedział, że, że miło usłyszeć Polaka przez telefon w sprawie mieszkania. Także już kurwa zaplusowałem, nie? Się mnie pytał, czy jakiś ten obywatelstwo mam, czy coś. <laughs> Mówię, tak, tak, wszystko mam jak coś, nie? Mówił tak, że on już nie wie, czy w Polsce mieszka nieraz, nie? Także pojebane jest to, nie? Że, <laughs> że zaplusowałem sobie w Polsce, <laughs> że jestem Polakiem, kurwa. To jest chore, nie? Czy boję się w rzeczywistości, że będę za dziesięć lat jak mamon? Nie, myślę, że nigdy w życiu nie doprowadzę się do takiego stanu życiowego jak mamon. Oby, kurwa, nie? Ja w jego wieku chciałbym mieć... Kurwa, w jego wieku chciałbym już mieć dużo więcej rzeczy. Ale z drugiej strony, czy mamon ma źle na życiu? On ma chyba nieźle całkiem teraz. Mamon chyba wcale nie ma tak źle, nie? Zarabia se kasę, gra w gierki. Wcale nie ma kurwa tak źle mamon. Jak stawiam, że zakończę swoją karierę streamerską? Prawdopodobnie kiedyś odpalę streama i, i będzie to mój ostatni i nawet nie będę wiedział o tym, że to będzie mój ostatni stream i wy nie będziecie wiedzieć.
Tak kurwa zakładam, nie? Samobój? Nie, no nie. Gdzie samobój? Tam co by nie było jakoś... O, tyle drzewa, git. Ja sobie jakoś na życiu tam poradzę, nie? Siema. Dobra, dzięki wujek, spieram. Jak zdobyć kobietę? Człowieku. To jest pojebany temat, nie? Ale, ale wbrew pozorom, jeśli chcesz zdobyć kobietę, musisz mieć na nią trochę wyjebane. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Nie możesz jej okazywać non-stop zainteresowania. To zależy? No większość raczej kobiet odstrasza to. Albo się po prostu szybko nudzą. Starać się możesz pokazywać, że się starasz i starać się faktycznie możesz pokazywać już na pewnym etapie. Na pewno nie jak, wiesz, próbujesz, próbujesz coś z tego wykręcić. Później spoko. Tak to nie. Jak znaleźć porządną kobietę? Mój tata zawsze mówił tak, że porządna kobieta jest ze wsi. Nie boi się roboty, powie co myśli, to jest porządna kobieta. Zawsze mówił tak, szukaj kobiety ze wsi. Śmieszna sprawa, bo się tak złożyło, że mam <laughs> kobietę ze wsi. Wyszło to w sumie przypadkiem, nie? Ale... Ty, dobra, Monday, to co? Chyba możemy po auto jechać, nie? Na Tinderze da się znaleźć babę, która nie jest kurwą? Nie wiem, człowieku, te aplikacje miałem chyba raz w życiu. Miałem trochę parę, ale kurwa jakoś... Miałem jeszcze taki mental, że nie, nie ogarniałem. Nie wiem, no pewnie da się znaleźć spoko osobę, nie? Tylko czy, <laughs> tylko czy akurat trafisz? O kurwa, co jest? Dojadę do mechanika tym? Zostawię go pod mechanikiem po prostu. Dojadę czy nie? Spróbujemy. Na Tinderze same szony. No nie wiem, k***a. Odpaliłem kiedyś w Mielcu Tindera, nie? To, to musiałem go wyłączyć, bo każdą laskę znałem. Kiedyś też w Mielcu była taka... Podobała mi się taka dziewczyna. To nie wiem, to była czasy, po, początki technikum. Całkiem mi się podobała, taka fajna była, nie? Przyjemna. Kurwa, się później dowiedziała, że... Dowiedziałem się później, że ona z takim leszczem kurwa, w związku skończyła. Nie mogłem tego przeżyć przez chwilę, nie? <laughs> Że z taką k***ą w związku była. Totalny debil, nie? Może miał petardę jak koń? A może? Ale to chyba moje nie widziała, nie? Czy myślę, że ma sens próbować z laską, która lata cały czas z kimś innym? To się nasuwa wiele wniosków. Czy lata cały czas z kimś innym, bo nie może znaleźć odpowiedniego, czy lata cały czas z kimś innym, bo chce się wyszaleć i dać dupy, nie? Co sądzę o związkach na, na odległość? No sam w takim jestem, nie? Na ten moment. Aczkolwiek przetrwał on na tyle długo, że teraz się będziemy razem mieszkać, nie? No ale ciężko jest generalnie. Nie, nie jest to łatwe.
Nie boję się, że suka leci na moje siano. Czekaj, ja mam osiemset złotych na koncie. A poza tym to ona sama bardzo dobrze zarabia, więc nie, ani trochę się nie boję o to. Jak poznałem? Jej brat oglądał moje streamy i dała mi followa kiedyś na I G i odpowiedziała na jakąś relację. Tak w skrócie, ale generalnie to, to jak brat mnie oglądał, to wchodziła do niego do pokoju i powiedziała, że, wyło- że wyłączyć tego idiotę, co drze pizdę. Gdy mam widzowi siorę? O, można tak, tak powiedzieć. No ale już jesteśmy kwita, skręciłem mu parę szlugów. Napiłem się z nim łychy. Widz spoko? Nie no, bardzo w porządku jest. Zajebisty szwagier. Ty to tutaj było? Ta, to tutaj. Dobra, kurwa. Powinno być git. O!
Siinä on vähän vaavanpalaa.
No i zajebiście.
Kaljaa ja makkaraa, niin eiköhän sillä pärjää ja
Ile? trzy dwieście. Ty, no to chyba spoko. Dobra, jadymy do mechanika. Ja pierdolę, co jest? O kurwa. Przynajmniej widać, że jeszcze kawał drogi mi został. Kurwa, co? Kiedyś Twitch to była najlepsza platforma. Teraz to jest kurwa, X D. No jestem ta, jesteśmy tam z przyzwyczajenia. Tam też jest community nasze z przyzwyczajenia. Ale generalnie jak Kick się dopieści, to nie widzę powodu, żeby zostawać na Twitchu, nie? Jeżeli też tutaj... No kurwa. Ach, zobaczymy, no co. Siemanko.
No terve, terve!
Co, mogę sobie po prostu to wziąć? Ty właśnie, a mi przecież się tłoki roz... Co, on mi je naprawił, czy ja coś innego muszę zrobić jeszcze?
Sulla niinku kiiltää, että toi auto lainakaa.
E, no co do chuja jest ty? Co tu kurwa chodzi z tymi drzwiami? Przecież one są wszystkie przykręcone, no. No, no pano, są kurwa przykręcone wszystkie śruby. X kurwa D, nie? Czemu on gaśnie, kurwa? Teraz kup trzy i pięć, bo nadal masz silnik rozjebany? A, repair of broken engine parts. No piątki nie kupię, kurwa. Nie ma takiej opcji nawet.
Juu, ota toi mun ferkku lainaa, mutta hei muista, siinä on pikkasen enemmän niinku sitä pollee kuin tossa sun kineessä.
<laughs> You can take my Ferdinale. Ja już p***ę ten, ten twój kurwa wóz szmaciarzu jebany. Co, wracamy traktorem czy kurwa jego furą? O kurwa, nie, nie ma chuja.
Nie starczy w tym paliwa. Jademy kurwa do domu. Dobra, do domu i co? Trzeba zarobić, czyli trzeba jechać do miasta, sprawdzić, czy są ryby, wziąć szambiarkę, zalać, wylać kurwa, wylać ścieki i może od razu ten, od razu wytankować kurwa, nie? Szambiarą. No w każdym razie tak czy siak jedziemy do miasta, nie? Tylko nie mam pojęcia, gdzie jest bańka na diesla. O kurwa. Temu idiocie zawsze trzeba z drogi zjeżdżać, nie? Kik działa też w F jeden? Nie no, no Kik już się w wielu rzeczach tam reklamuje, nie? Na tych galach przecież jest sponsorami. No Kik generalnie ma w siopy i to prawdopodobnie nieskończoną, nie? Jak ze streamami na Twitchu X I, bo jak po trzech miesiącach dadzą kontrakt jakiś słaby, to pełna przerzutka. No słuchaj, nie jest to powiedziane, nie? Ale jeśli będzie się to w jakiś sposób opłacać, nie będzie to bardzo inwazyjne albo nie zrobi to jakiegoś wielkiego, że tak powiem, zawodu, to ja nie widzę problemu, żeby na stałe się tu przenieść, nie? Jakikolwiek będzie miało sens, nie? To trzeba generalnie roz... rozmy... przemyśleć. Czy widowie przejdą tak po prostu? No nie, no wiesz, no ja, ja po prostu wiem, jak, jak działa widz z Twitcha, no. Bo pamiętam, jak ja działałem, nie? Pierwsze, co robiłem po wróceniu chociażby ze szkoły przy kompie, to było odpalenie głównej strony Twitcha, nie? No, no tak się kurwa nauczyłem, tak się przyzwyczaiłem, nie? Więc ciężko, ciężko taki, taki nawyk sobie wypierdolić. No ale odkąd zacząłem streamować na Kicku, no to też sprawdzam, nie? Co się dzieje na Kicku. Widza jako tako jest ciężko kurwa przenieść też, nie? Po co ja tu przyjechałem? Ja tu przyjechałem chyba zatankować szambiarę, nie? O kurwa, ty wiecie, jaki jest problem? Że ja nie mam kasy na wypróżnienie szambiary. Jaki jest cel tej gry? No trzeba wygrać wyścig.
Tämänkertaisesta.
Mam trzydzieści dziewięć, kurwa. Nic. Przy autostradzie na sto procent był e, jakiś, jakiś wrak. Gdzieś przy drodze był na sto procent wrak. I to przy tej głównej mam wrażenie. Ile jest za wrak? No podobno sporo kasy, dlatego warto to zrobić, a mi brakuje w chuj. O, dobra, teraz wiem, gdzie jestem. No, objechałem właśnie całą mapę. Ty, nie ma. Nie ma, nie ma dookoła żadnego wraku. Da się w to wjechać, kurwa? W te drzwi na przykład? Nie da się. Nie, no to widać, że tu nic nie ma. Kurwa, no nie ma, nie ma żadnego wraku po drodze. Aż to jest kurwa szokujące, bo byłem pewien, że widziałem jakiś. Ty, a ja próbowałem wyciągnąć ten wrak szambiarką, co był obok mechanika, czy nie? Czy ja tam przyjechałem tylko kurwa tym, tym. O właśnie ten.
Dobra. <laughs> Chwila prawdy, kurwa. Czy to zadziała, czy nie. Tak to zajebiście się prześpię jeszcze. Prześpię się w tej szambiarce. Nie rób se k***a jaj ze mnie. No przecież już tu jestem. Okej. Udało się. Uwaga. Ty, ciągnie. Ciągnie czy nie ciągnie? Aha. X kurwa D. A czemu on ze mną nie pojechał, ten wrak? O kurwa, łoś! On się ruszył? Aha. Dobra, ma to kurwa sens. Pociągnę go i nawrócę z nim. Dawaj, dawaj, mamy go. Ty, paliwo zaraz mi braknie normalnie. Zrywa się, kur... Zrywa się, rozumiecie to? No ciekawe, czy się ten śmieć kur... zatrzyma, nie? No i wypierdalaj. Nawet nie wiem, czy to ciągnę ze sobą dalej, nie? Cio... Ty, zgubiłem. Nie, mam. Pierdolę. Zaraz oszaleję. <laughs> Nie ma go. Jeszcze brakuje, żebym... Nie. Co tu robi kurwa ryba? Upieczona. <laughs> Ty, gdzie dobrze jechałem w ogóle, kurwa? Okej. W porządku jest.
Mam chyba dość, kurwa, nie? Czekaj, poradnika jak flipować auta w M S C. Stary, to jest... No właśnie tak się flipuje auta w M S C, nie? Do wody wpadnie, pa. Dobra, powiem tak. Nie ma sensu tego próbować nawet chyba flipować, bo i tak umrę, kurwa, z głodu. No nie, no nie, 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 nie ma na to rady, nie ma, nie ma po prostu na to rady. Mógłbym kurwa jakiegoś moda ewentualnie pobrać do stawiania aut, bo widziałem, że jest takie coś. Dobra. Nie ma co, kurwa. Dole tego My Summer Cara na dzisiaj. Jutro wstanę, to, to, to ten, to odpalę streama. Dziękuję dzisiaj wszystkim za obecność, dziękuję, dziękuję za, za zgiftowane subiki jeszcze raz. Dobra, trzymajta się. Pa, pa!